Efekt kumulacji to swoisty system, dzięki któremu zobaczysz, jak codzienne wybory odpowiadają za Twój sukces w przyszłości. Książka Efekt kumulacji to nie jest książka, która mówi o czarodziejskich metodach W W, dzięki którym zmienisz swoją rzeczywistość. Efekt kumulacji to książka, gdzie krok po kroku idziesz po swoje cele. Książka mówi o tym, jak codzienne nawyki, jak codzienne wybory i ich sekwencja doprowadza do sukcesu, który osiągasz. Dlaczego o tym mówię? Z jednego kluczowego powodu. Książka ta przeprowadza Cię przez cały schemat osiągania celów, przez cały schemat budowania metodologii własnego dnia po to, abyś był, była w miejscu, w którym chcesz być. Książka ta mówi o jednym. Aby być tam, gdzie nie jesteś, musisz stać się osobą, jaką nie jesteś. A dlaczego to jest ważne? Bo właśnie dzięki codziennym przyzwyczajeniom, codziennym taktykom stajesz się osobą, jaką nie jesteś, po to, aby być bliżej Twojej wymarzonej przyszłości.